Ale, ale hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Filip Cox. Witam Was w pierwszym odcinku F jeden dwa tysiące dwadzieścia dwa. Y, Będziemy, w tym odcinku będziemy je-, y, robić nową karierę. Jak za-, jak zostawicie dużo łapek w górę, czy no, jak na mój kanał to z piętnaście chociaż, to zrobimy My Team. A póki co gramy kierowcę, przechodzimy od razu do F jeden. Yy, rozpoczynamy od początku sezon, pełny sezon. Yy, używamy zalecanych ustawień. Rozpocznij karierę zalecanymi ustawieniami i tak, najpierw stworzymy awatara.
First things first, let's create your driver.
Yy, mogę wziąć taki. Kraj, no to oczywiście Polska. Możecie napisać też, jak tam po, jak się czujecie po wygranej Argentyny z Francją na Mistrzostwach Świata. Film. Okej, nazwisko to prowadzimy nazwę kanału. Cox. I Pamiętajcie oczywiście, aby zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów. <clears throat>
And now let's focus on your driver's look.
Jeszcze wybierzemy kaski i cieszynki, a może jakiś z Winters? A może być Winter. Yy, z palcem na ustach. Na podium chyba rzadko będziemy stawiać, no ale greedy możemy dać. Zwycięski okrzyk ło.
Last but not least, we need to decide which team to sign with.
Kontynuuj. Ok, i wybieramy zespół.
Choose carefully, as once you reach F one, the team you drive for will expect you to deliver appropriate results.
Chcemy zacząć, jakby chcemy od Williamsa aż po Ferrari się dostać. Będziemy jechać dziesięć sezonów. Partnerem zespołu zostanie, y, Aleksander Albon.
Great, that's everything we need.
I lecimy z pierwszą karierką w F jeden dwa tysiące dwadzieścia dwa. Znaczy, oczywiście wie-, jestem tego świadomy, że sez-, prawdziwy se-, real sezon się skończył. A zobaczymy, jak będzie u nas. A, y, żeby też był ja, o matko boska, prawie się wywaliłem. Y, żeby, y, był też jakiś sens jazdy, to mm, y, Te, yy, co ja chciałem powiedzieć? A, nie będziemy jeździć na sto dziesięć. Będziemy jeździć no gdzieś tak na osiemdziesiąt, na eksperci, ekspercik będziemy sobie jeździć, ale na najniższym poziomie ekspercika. Odsłanięcie bolidu. I teraz będziemy ruszać z pierwszymi yy, kwalifikacjami. Znaczy, nie jedziemy yy, trening, treningów. Yy, yy, jeden weekend chyba będzie podzielony yy, na dwa, bo mm, nie, nie wiem dlaczego, ale yy, jak pytacie, możecie sobie to zauważyć, ale gram na PlayStation i po prostu na, yy, konsol, na konsolach jest tak, że nie wiem dlaczego, ale mogę jeść i tylko piętnaście minut klipu mieć. Więc po prostu będziemy tak jeździć. Nie będzie wam się mieszać, bo będzie wstawię w, nazw w nazwie część pierwsza, część druga. I tak będzie na zmianę. Dobrze, a więc trzy opracowania już zrobiliśmy i lecimy do weekendu wyścigowego w Bahrajnie. Treningów myślę, że nie będziemy jeździć, tylko same kwalifikacje, kwalifikacje pełne, wyścig, wyścig na jakieś takie czternaście na dwadzieścia pięć procent dystansu, żeby nie było, że sobie przejadę pięć okrążeń i tyle będzie. Z pit stopem, żeby też była jakaś tam taktyka. Pyk. I dobrze, a więc jesteśmy, ustawiamy długość sesji na średnią, tak na czternaście okrążeń i pełne kwalifikacje. Um, albo może nie, dobra, zrobimy krótkie, żeby, żeby nie robić każdego kół. To bym musiał naprawdę, to już bym musiał na trzy części. No chyba nie chcecie oglądać trzech części z tylko jednego Grand Prix, znaczy z jednego weekendu, więc po prostu dwie części, ale będą krótkie kwalifikacje, piętnaście minut. Pewnie będziemy zrobić z jakieś jedno kółeczko.
Hello folks, and welcome to Paddock Pass, your pre-race edition for this, the inaugural round of the twenty twenty-two Formula One World Championship.
O, to będzie długie kwalifikacje.
And I better say, It feels great to be back.
No tak, ja zapomniałem, że tutaj będzie jeszcze piętnaście godzin nam gadał, czy
As is tradition, there is something of an air of a first day back at school on arrival here, but it's more than that, because the new era of Formula One has arrived, and with it, the eagerly anticipated new car regulations which have been designed to help promote better racing.
będziemy coś musieli to zrobić tutaj i tak dalej.
With clean sculpted lines, swooping rear and front wings, which should allow cars to follow each other more closely, new eye-catching eighteen inch low-profile tyres, the return of ground effect, and a reduction of aerodynamic physical adornments, the new cars look strikingly different, all while improving safety and pushing the limits of technical ingenuity.
No, możemy też zobaczyć, jakie mają bolidy inne teamy. Ale to by się przydało tylko w prawdziwym życiu. Tutaj to się nie przydaje w ogóle. No, co mi da, jak wygląda przednie skrzydło Ferrari, jak i tak pewnie nie będziemy do nich dojeżdżać nawet.
So then, which teams have interpreted the rules most effectively, and which drivers will adapt to their new car the quickest, leading the charge against the rest of the pack?
Będziemy po prostu za wolni.
Only time will tell.
Będziemy jechać dziesięć sezonów.
As always, I can't wait for this season to begin.
A póki on tutaj biadoli, to ja pobiadolę. No.
For now, from us.
Będziemy jechać dziesięć sezonów. Wszystkie Grand Prix oczywiście będzie. Nie wiem jeszcze jak, ale chyba będziemy jechać bez powtórek. No, to nie ma sensu. Dobrze, jesteśmy już w pit stopie, ale nie, bo to nie są jeszcze kwalifikacje, więc tutaj nic nie robimy.
And this first race of the season is always quite difficult for us trackside and for those back at the factory as well, as it's the first time the car has run since winter testing. The more consistent mileage you can get in these sessions, the happier we'll be.
Yy, tylko szybko skipujemy do kwalifikacji. Więc...
And with the cars now over the line, let's see our top three again.
Uuu, Aleksander Albon szybszy na softach od Valtteriego Bottasa i Daniela Ricciardo, ale oni byli na medach, więc no.
Sainz, Hamilton, and Max Verstappen. Sadly, it's time to say goodbye.
Te trzy skipujemy przecież i lecimy do kwalifikacji Williamsem. Zobaczymy, co się stanie. Czy to w ogóle będzie opłacalne, co teraz robimy. Znaczy, co właśnie powiedziałem? Yy, lecimy do kwalifikacji Bahrajnu. Może tak będzie łatwiej. <coughs> Przepraszam. Okej. No lecimy kwalifikacje krótkie. Yy, nie zanosi się, że będzie padać. Więc zobaczymy, czekamy, aż wszyscy zrobią swoje czasy. Yy, jedziemy na jeden pit stop. Wierzę w swoje umiejętności, że uda mi się wszystko zrobić na jeden pit stop. Na, dziewię- na dziewiątej minucie wyjeżdżamy z pit stopu, każdy, aby mieć czysty tor. Jedziemy szybkie okrążenie. I jesteśmy już na torze w Williamsie.
No więc jeszcze tutaj przede mną Ferrari. E, oni zaraz będą zjeżdżać do pit stopu. Wątpię, że jadą jeszcze jedno kółko. Jadą jeszcze jedno okrążenie Ferrari. Albo oni też dopiero wyjechali. Dobra. A więc zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. No jak na razie prawie przestrzeliłem pier-, T jeden, więc no nie wiem, czy to jest dobry znak. Jeszcze nie jestem jakoś bardzo zaawansowany w T F jeden. No co prawda, no trochę grałem, ale jednak nie tak dużo. Zwolnię od Guan Yu Zhou'a o pięćdziesiąt pięć tysięcznych. Wyjeżdżamy teraz na tą da-, dawną prostą startową. No i jestem, widać na torze, dużo wolniejszy. O Jezus Maria, z Guan Yu Zhou'a, ale stracę. O Jezu Chryste. Ciekawe, ile stracę do Guan Yu Zhou'a. Ostatnie miejsce. No, no, no. Słabiutko. Czyli trzeba wyjechać. Jeszcze raz szybko wyjeżdżamy na tor. Zostało mi jakieś cztery minuty czasu, więc myślę, że jedno do końca kwalifikacji z, yy, ten. Uda mi się zdążyć. No, pewnie i tak nie dogonimy Tsunodę na tym napomiarowym okrążeniu. Więc może po prostu jedźmy. No, no złap, złapię sobie też, przynajmniej mamy deltę. Złapię sobie ten cień aerodynamiczny, który daje mi Tsunoda. Oho, no i właśnie wjeżdżamy w Tsunodę, czyli jest za wolny dla nas. Co?
No tak czy siak przez Tsunodę bardzo dużo czasu cennego straciliśmy. No, szczerze to byłem przekonany, że będzie jakoś Tsunoda szybciej jechał. A nie tak wolno, no ale dobra. Poprawiamy się trzysta tysięcznych względem naszego czasu. Koniec kwalifikacji. Ojejciu, co tu się stało? Dobra, może jednak grajmy z tymi powtórkami. No, w sumie mogłem tam też wykorzystać. No, ale okej. Okay. Jak teraz to zrobiłem? O, teraz bardzo przestrzelony zakręt. No i maksymalnie poprawiamy się tam sto tysięcznych, więc e, no bardzo słabo. No i dwadzieścia szósta P dwadzieścia. Eee, no, kto by się tego spodziewał? No, mamy najsła-, najsłabszy zespół, najsłabszy team.
And with qualifying complete, let's review our top three today.
Jak sobie tak patrzę, to może żeby coś się działo.
Verstappen, Sainz, and Sergio Perez.
Bo tak szczerze.
Goodbye for now then, but really we're just getting started.
No to my mamy dwie i dwieście tysięcy sekundy straty do Maxa Verstappena, więc no nie wiem. Czy to się w ogóle opłaca jechać, jak na jakikolwiek sposób. No teraz szybszy musi pół godziny wczytywać, zapomniałem. Ojej, ojej. No więc... No więc tak. Mogę jeszcze zmienić sim. No to jednak pojedziemy sobie chyba na siedemdziesiątce. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję, łapkę w górę. To był koniec. Na